Robiliśmy torby ekologiczne, robiliśmy statki z bibuły i były fajne wyklejanie, malowanie tych torby były fajne, bo robiłam motyle wtedy i narysowałam i napisałam półkolonia. No, robiliśmy wyklejanki jeszcze z bibuły.
Wczoraj było wyjście do Parku Jordana i zajęcia plastyczne. Jutro pójdziemy do ogrodu botanicznego.
No już jest to trzecia edycja półkolonii wakacyjnych dla dzieci z niepełnosprawnościami. W tym roku oczywiście ta pandemia troszeczkę miała wpływ na formę tych zajęć, ilość dzieciaków i zakres zajęć, w których dzieci uczestniczą. Przede wszystkim są to zajęcia, które odbywają się głównie w tym obiekcie. To, co widzimy za moimi plecami, to są właśnie zajęcia sportowe, to jest łucznictwo, szermierka dla osób niepełnosprawnych, czy też zajęcia z koszykówki, ale oprócz tego też w ofercie znajdują się wycieczki, ale to, co mi się wydaje najważniejsze, to są relacje, które dzieci między sobą nawiązują. W tym roku jest 5 turnusów. W tej chwili jesteśmy w trakcie drugiego turnusu. W lipcu czeka nas jeszcze trzeci turnus i dwa turnusy w sierpniu, to jest drugi i trzeci weekend sierpnia. Zapisy proponuję odwiedzić stronę pod nazwą Poland Business Run. Tam w aktualnościach znajdują się wszelkie informacje dotyczące, w jaki sposób się zapisać, jakie należy pobrać dokumenty, jak je wypełnić i gdzie je dostarczyć.